Medytacja światła. Medytacja światła według Swamiego Sai Baby jest królewską drogą i łatwą ścieżką. Przyniesie ona korzyści wtedy, gdy stanie się wytrwałą, poważną i ustabilizowaną praktyką wykonywaną bez pośpiechu i niepokoju. Dzięki stabilnej praktyce praktykujący osiągnie spokój, a stan medytacji pojawi się spontanicznie i naturalnie. Takie postępowanie przyniesie pewny sukces. Wezwij Boga, On pomoże, odpowie na Twe wołanie i poprowadzi Cię. On sam stanie się Twym duchowym przewodnikiem. Zawsze będzie przy Tobie. Medytacja światła jest bezpieczna i pewna oraz prowadzi prosto i szybko do celu. Światło jest bezforemne, wieczne, boskie. Jednakże ponad wszystkim jest miłość, która jest królewską autostradą do Boga, a Bóg jest miłością. Winniśmy sobie przyjąć i obrać duchowy cel, a nie fizyczny, ponieważ fizyczny jest na poziomie zmysłów. W prawdziwej medytacji doświadczane są trzy stany. Stan koncentracji, która jest poniżej zmysłów, medytacji, która jest nieskończenie ponad zmysłami, i kontemplacji, która znajduje się na granicy pomiędzy tymi dwoma stanami i jest częściowo w zasięgu zmysłów i ponad zmysłami. Ponieważ Bóg jest obecny w każdej formie i jest światłem, medytujący każde wyobrażenie Boga może przemienić w światło. Medytacja ta pozwala wejść praktykującemu głęboko w ciszę, a ciału wypaść ze świadomości. Medytacja ta pozwoli każdemu terapeucie, każdemu też innemu, który się zechce duchowo rozwijać, na szybki i bezpieczny rozwój swego ducha.